Dzień dobry Państwu, nazywam się Sebastian Paczos i zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego standardów ochrony małoletnich. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku weszła w życie ustawa dotycząca standardów ochrony dzieci, która nakłada na dyrektorów szkół, przedszkoli i placówek oświatowych obowiązek wdrożenia standardów ochrony dzieci przed krzywdzeniem. Do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku był czas na wdrożenie tych standardów. Przypomnę tylko, że standardy ochrony małoletnich to zbiór zasad, które stawiają ochronę dziecka w centrum działań i pomagają tworzyć bezpieczne, wolne od przemocy i przyjazne środowisko. Na ten temat porozmawiam z moimi gośćmi, panią Agatą Dawidowską, rzeczniczką praw uczniowskich w Poznaniu oraz panem Mateuszem Wilińskim, dyrektorem poradni psychologiczno-pedagogicznej numer dwa w Poznaniu. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Znamy wszyscy genezę wprowadzonych zmian w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. Może dlatego rozpocznę od pytania ogólnego. Chciałbym Państwa zapytać o korzyści i o to, co, dlaczego standardy ochrony dzieci w szkołach i innych placówkach są tak ważne.
Dzień dobry. Przede wszystkim standardy ochrony małoletnich porządkują nam wszystkie regulacje, które tak naprawdę obowiązywały już wcześniej. To nie jest nic nowego, co zostało wprowadzone, żadne form, jedynie jest to bardziej sformalizowane i wskazuje nam ścieżki postępowania. Wskazuje te ścieżki postępowania zarówno dla nauczycieli, jak i dla uczniów, i dla rodziców, i wszystkich osób, które są zaangażowane w opiekę nad małoletnimi. Wymaga, standardy ochrony małoletnich wymagają odpowiedniego przeszkolenia wszystkich osób, które są dopuszczane do, do osób małoletnich, a także zadbania o to, żeby przede wszystkim te relacje były bezpieczne. Natomiast w sumie żaden z tych przepisów nie wprowadza nam jakichś nowości, które wcześniej nie obowiązywały w szkole. Jest to bardziej taki element porządkujący wszystko.
Ja bym dodał do tego też taki wątek, że to, co można by uznać za nowe, to bardziej takie położenie nacisku na kształtowanie tych relacji, na kształtowanie środowiska szkolnego jako bezpiecznego dla ucznia.
Tak.
Nie mówię tutaj, że szkoła nie była wcześniej bezpieczna, bo również była, tylko chodzi o ten akcent i nacisk, czyli o ten wątek, że ważne staje się to, żebyśmy się przyglądali, mówię, w społeczności szkolnej, temu, co my robimy, jak my kształtujemy i regulujemy relacje między różnymi członkami tej społeczności i jak kształtujemy relacje między szkołą a otoczeniem społecznym, bo tam też jest istotny wątek sprawdzania na przykład, tak, czy te instytucje, z którymi współpracujemy, czy te mm, firmy, tak, którym zlecamy, osoby, które wykonują jakieś czynności w ramach szkoły na rzecz dzieci, czy one są sprawdzone, czy one są bezpieczne.
Tak. Osoby.
Czyli chodzi o taki wątek upewniania się i zapewnienia takiego klimatu, że możemy sobie nawzajem zaufać. Czyli to jest coś, co sprzyja kształtowaniu zaufania, wysyłania takiego jasnego sygnału. Tak, u nas wszyscy są sprawdzeni, nasza szkoła jest w porządku, nasi partnerzy są okej.
Jest w porządku. A przy tym spisanie, spisanie zasad, które obowiązywały od zawsze, które nie są żadną nowiną, ale spisanie tak. ich, ujawnienie na stronie internetowej, przeszkolenie pracowników, podpisanie przez wszystkie osoby, które są dopuszczone do, do małoletnich też, że będą przestrzegać tych zasad, które naprawdę no, nie są zasadami, które by wcześniej nie obowiązywały tak. w szkole, bo tak jak Mateusz powiedział, szkoła nie, nie, nie jest tak, że nagle od piętnastego sierpnia stała się miejscem, które przestrzega standardów ochrony małoletnich, bo te standardy zawsze tam były przestrzegane, tylko od, od tego piętnastego sierpnia są one bardziej spisane, <laughs> nazwane dokładnie.
Pisane, nazwane, uporządkowane. A co jest uporządkowane?
No i chyba nie wprowadzenie ich, za wprowadzenie ich grozi kara, prawda?
Tak.
Przedtem tego nie było i być może dlatego też dużo, dużo.
Znaczy za przestrzeganie pewnych rzeczy. Tutaj trzeba też rzeczywiście powiedzieć, czego one dotyczą. One dotyczą e, kwestii relacji między uczniami, między sobą, relacji nauczyciel-uczeń. Dotyczą tego, żeby kadra była sprawdzona wcześniej. To jest ta kwestia sprawdzania na przykład w przepisach w tym rejestrze przestępców seksualnych albo w K R K. Te przepisy już na przykład były w ramach prawa oświatowego, że należy sprawdzić przy zatrudnianiu nauczyciela, jeżeli chodzi o niekaralność. Dotyczą kwestii związanych z przygotowywaniem, czyli przeszkoleniem kadry, właśnie z tych przyjętych rozwiązań w szkole, z tego sposobu myślenia. Dotyczą,
Przede wszystkim dotyczą to, co jest bardziej sformalizowane, na co wcześniej nie było kładzone takiego nacisku, przygotowywanie planu pomocy małoletniemu.
tak,
Czyli jeżeli zostanie ujawnione jakieś krzywdzenie, to ma opisywać ścieżki postępowania, co zrobimy. I to też szkoły działały i, i wszystkie instytucje, tak, te działały w ten sposób wcześniej.
czyli też procedur interwencyjnych w ogóle, nie?
Te zgłoszenia też były, zakładane były niebieskie karty, zgłaszane były do sądu rodzinnego czy do prokuratury, natomiast standardy mają to dokładnie opisać, żeby ten nauczyciel, ten dyrektor, psycholog, pedagog czy inna osoba w momencie ujawnienia krzywdzenia wiedziało do, od razu, co zrobić i jaką ścieżką podążyć. A dodatkowo jest też wymóg stwarzania planu pomocowego przy każdej sytuacji ujawnienia krzywdzenia, czyli pewnego sformalizowania, bo to też jest tak, że jak zostało ujawnione krzywdzenie, to nie, wcześniej nie było tak, że się zostawiało tego ucznia samego <laughs> sobie, tylko jakąś pomoc on w szkole zawsze otrzymywał. Natomiast w tej chwili jest to tak, że, że ma być to rzeczywiście spisane, ten plan ma być wypunktowany i ten uczeń też ma wiedzieć, co, co się wydarzyło, czego może oczekiwać dalej.
Tak.
Dobrze, też chciałbym zapytać o dopasowanie tych regulacji do potrzeb szkół, które są no, dość różne. Czy ta polityka ochrony dzieci w zależności od specyfiki podmiotu, którego dotyczy, może się różnić?
No to bym powiedział, że jest bardzo ważne, żeby była dostosowana i dopasowana właśnie do specyfiki nie tylko poziomu edukacyjnego, no bo wiemy, że dzieci na różnych etapach edukacyjnych różnią się potrzebami rozwojowymi i to jest dla każdego nauczyciela jasne, tak, że specyfika pracy, nie wiem, w przedszkolu, w nauczaniu początkowym, nauczaniu przedmiotowym, w szkole średniej jest inna ze względu na to, że pracuje się z ludźmi w innej fazie rozwojowej. I to jest oczywiście ten element dostosowania, który jest szalenie ważny, ale też jest tak, że każda szkoła ma swój duch, swoją, tak, przestrzeń, swój klimat i w każdym miejscu, nawet jeżeli się pojawiają jakieś trudności czy problemu, problemy, to ten duch jest wartością, bo ma też często rzeczy bardzo fajne, pożądane, które, z których ludzie czerpią, tak? I nauczyciele, i uczniowie, i rodzice. Teraz y, największym zagrożeniem jest sytuacja, w której nie dopasowujemy,
Że próbujemy dopasować szkołę do, do <laughs> standardy do szkoły.
tak, do standardów, a nie standardy do szkoły.
I tutaj też wśród twórców tej ustawy y, bardzo był kładziony nacisk na to, że każda placówka powinna te standardy sobie sama wypracować.
Tak.
I tu oczywiście nie, wypracować.
To ważne słowo wypracować.
To
Znaczy, bo ja od razu dopytam Państwa o jedną rzecz, bo chodzi mi tutaj o tę relację pomiędzy nauczycielem a uczniem w świetle tych nowych przepisów, no bo inaczej to będzie wyglądało w przedszkolu, inaczej to będzie wyglądało w szkole podstawowej, a zupełnie inaczej w szkole średniej, prawda?
Tak, jeżeli chodzi o te relacje, to, to bardzo ładnie widać to pierwotne pytanie, tak, które dotyczyło, czy jest zróżnicowanie, no to właśnie na tych relacjach to najmocniej będzie wybrzmiewało, bo e, na przykład kwestia potrzeby kontaktu e, fizycznego z dzieckiem, tak, albo potrzeby fizycznego kontaktu dziecka z dorosłym, tak, który się zdarza. Dziecko może być e, smutne, może być w ekscytacji, potrzebować przytulić na przykład. I w przedszkolu to jest oczywista oczywistość, tak, że dzieci są spontaniczne w tym kontakcie, tak, okazują zainteresowanie też osobie nauczyciela, też często chcą jakiegoś kontaktu bliższego, a teraz jak to próbujemy wyregulować poprzez budowanie dystansu, no to nagle się okazuje, że dziecko tej potrzeby może nie zrealizować i tu się robi kłopot, bo to też nie jest przecież dobra sytuacja, w której dziecko nie ma odpowiedzi na swoje potrzeby, nie?
nie ma zaspokojenia. I to też należy też zwrócić uwagę na przykład na czynności higieniczne, gdzie standardy ochrony małoletnich muszą obowiązywać we wszystkich miejscach, zatem zarówno w żłobkach, jak i w szkołach średnich, jak i w przedszkolach i podstawówkach.
Tak? Dokładnie.
I teraz y, trudno sobie wyobrazić standardy ochrony małoletnich w żłobku, gdzie byłoby wpisane, że, że opiekun nie może dotykać dziecka. Byłoby to absurdalne, bo te dzieci często nawet nie chodzą.
Absurdalne.
Trzeba je podnieść, trzeba je przenieść, trzeba je przewinąć. W związku z tym trzeba je opisać w taki sposób, żeby to było realne do wykonania. To nie mogą być zapisy, które są zupełnie oderwane od rzeczywistości. Dlatego mówiłam o wypracowaniu, ponieważ szczególnie zasady relacji personel małoletni i zasady relacji małoletni-małoletni powinny być wypracowane przez całe grono pedagogiczne.
e, przedyskutowane dobrze i wypracowane dla danej placówki. W przedszkolu już na przykład te czynności higieniczne się zdarzają, ale już są rzadsze, ale nie może być naruszeniem właśnie i krzywdzeniem małoletniego byłaby sytuacja, w której dziecko ma problem z wykonaniem jakiejś czynności, prosi o pomoc w ten czy inny sposób, a nauczyciel mówi nie, przepraszam, ale nie mogę cię dotknąć, bo mamy standardy. No jakie to są standardy, jeżeli nie udzielimy dokładnie.
Dokładnie, które nie reagują na potrzeby osób.
I taka sama sytuacja może się zdarzyć na początku podstawówki. Również mamy też szkoły specjalne, w których to też jest normalną codziennością nauczycieli i personelu i dlatego też no, takie,
Pytanie nad refleksją nad tym, nad tym tematem, nad tymi różnicami, tak, które się pojawiają między też typami placówek i tak, potrzebami odbiorców, czyli dzieci. To jest w związku z tym pytanie, w jaki sposób prowadzić tą politykę, żeby tak kształtować te relacje, żeby one służyły wszystkim. Na przykład w zakresie, nie wiem, dotyku można mówić o rozróżnieniu trzech form dotyku. Tak? Wszyscy wiemy, i to już jest takie pojęcie, które nam weszło w myślenie, co to jest zły dotyk. Tak? Zły dotyk to jest taki dotyk, który krzywdzi. Nie? I to, to jest ten element, który powinien być zakazany, tak? Bo tam ustawa wprost formułuje wymóg, czego nie wolno robić w kontakcie.
że trzeba wskazać właśnie,
I to nawet jak to jest oczywista oczywistość, to nie należy unikać nazwania dla nas oczywistych rzeczy tylko dlatego, że to jest oczywiste. Właśnie chodzi o wysłanie tego sygnału, tak?
bo to może być no, oczywiste dla jednego nauczyciela z długoletnim stażem, w ogóle nie, nie do pomyślenia, że mogło być inaczej, a już dla, y, dla młodej osoby, czy dla rodziców, czy dla osób, które przychodzą tylko na chwilę do szkoły, może być to niejasne.
Tak? Dokładnie. Tak. To może być niejasne, tak? I teraz jak mówimy tak o, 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 o wskazaniu takiej normy, tak, że, że zły dotyk jest absolutnie tak niedopuszczalny. Możemy też wskazać normę na przykład, że niepożądany dotyk, czyli jeżeli ktoś nie uprzedzi, że chce być dotknięty, nie wiem, objęty, przytulony, bo ma taką potrzebę, to taki dotyk jest niemożliwy do realizacji. Możemy też wskazać na przykład normę taką, że również nauczyciel, tak, może, nie wiem, uczeń mówi, zdałem egzamin, udało mi się, tak, tak, mam sukces, chcę przytulić, tak, dyrektora, panią dyrektor, nie?
Panią, tak.
I teraz pani dyrektor może powiedzieć nie, nie? Podam ci rękę, to jest ten rodzaj kontaktu, który jest okej, tak? I w ten sposób odróżniamy, tak, zły dotyk, niepożądany dotyk, a jednocześnie kierujemy się ku takiemu wątkowi, co jest oczekiwane i pożądane i w jaki sposób można zaspokoić daną potrzebę.
Jeżeli jesteśmy już przy tych właśnie dozwolonych, zabronionych zachowaniach nauczyciela wobec ucznia, Mało pojawiają się różne mity na ten temat. Okazuje się, że nowe przepisy budzą sporo wątpliwości, ale nawet bardzo gorące emocje. Niektóre szkoły, które już wprowadziły te standardy, przedszkola wprowadzają właśnie takie zapisy, które zakazują nauczycielom przytulania dzieci, czy przebywanie z dzieckiem sam na sam w pomieszczeniach. Chyba nie tędy droga, prawda?
No tak, to jest właśnie ten wątek, który żeśmy poruszyli, nie? A jak mówimy o, o tym, co ma być zakazane, to trzeba by unikać tego wątku wylania dziecka z kąpielą, czyli tego, tego elementu nadmiarowości w tych regulacjach, uniemożliwiania ludziom realizowania ważnych potrzeb, to ludziom w każdym wieku, nie?
Z kąpielą, dokładnie.
W każdym wieku.
I, I też należy zwrócić na to uwagę, że w niektórych szkołach zadają pytanie, czy teraz mamy mieć wszystkie drzwi przeszklone na przykład, nie? Żeby... I to też nie chodzi o to. Właśnie mamy dopasować ten standard do tego, jak nasza szkoła funkcjonuje I, i do specyfiki pracy w danej placówce.
I do specyfiki pracy, nie? Bo na danym stanowisku nawet, bo proszę zwrócić uwagę,
Bo trudno sobie wyobrazić, że psycholog czy pedagog nie może sam na sam rozmawiać z uczniem, kiedy właśnie to jest
gdzie musi zapewnić też pewien warunek komfortu, nie?
to jest wymagane i tak. Często też przy nauczaniu indywidualnym nauczyciel musi sam przebywać z uczniem, więc wtedy trzeba ustalić takie zasady, które u nas będą działać, czy na przykład będą uchylone drzwi, ale w niektórych szkołach to nie zadziała, nie będzie dobrze, żeby były uchylone drzwi, albo nawet technicznie nie da się ich trzymać uchylonych.
Tak, ale już na przykład zasada, która obowiązuje na uczelniach, czyli że sprawdzamy wiedzę nie jeden na jeden, tylko sprawdzamy wiedzę w obecności przynajmniej drugiego studenta albo w tym przypadku ucznia, jest świetną zasadą, która chroni obie strony w sytuacji oceniania, która jednak nakłada e, e, tak, pewien e, e, asymetrię i pewien autorytet mocny nauczyciela.
Tak. Mhm.
Dlatego to jest też pytanie o to, co my chcemy wyregulować. Nie można, dlatego mówię, duch jest placówki ważny, nie można regulować rzeczy, które, które e, nie wymagają regulacji. Trzeba, trzeba regulować te rzeczy, które wymagają regulacji. Czyli na przykład wymaga regulacji ochrony uczeń w sytuacji, która jest trudną sytuacją, bycia ocenianym, ale nie wymaga e, e, nadmiernej regulacji sytuacja, w której to uczeń decyduje na przykład, że chce iść do psychologa, pedagoga szkolnego i chce porozmawiać w poufności, sam na sam. Teraz jeżeli tutaj wprowadzimy regulację, to przesadzimy, nie?
Ja też a propos tych mitów chciałam zachęcić do tego, żeby jak już coś napisaliśmy, przygotowaliśmy te standardy i może się okazać, że to, co napisaliśmy w tym sierpniu, nie do końca działa w naszej szkole. Bo to skądś przepisaliśmy, bo było to na szybko. Bardzo ważne jest to, żeby te standardy żyły. I wymogiem ustawowym jest to, żeby wpisać, że, że to jest cyklicznie badane i, i poddawane kontroli, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w październiku zrobić radę, tak, zrobić radę pedagogiczną, przegadać to i zobaczyć, napisaliśmy w sierpniu to, to i to, ale czy to u was działa?
Standardy dwa zero.
Wypytać nauczycieli, zrobić ankietę wśród uczniów, Zastanowić się nad tym, czy to rzeczywiście, szczególnie w zakresie zasad do bezpiecznej relacji personel małoletni i w zakresie zasad bezpiecznej relacji małoletni-małoletni, bo to jest tak samo ważny element, w którego tak. tworzenie powinni zostać włączeni małoletni w tej danej placówce. Nawet jeżeli to są przedszkolaki, to one potrafią o tym porozmawiać.
Ja tu podkreślę, to jest bardzo fajne narzędzie, wreszcie też to jest uporządkowane i nazwane do kształtowania tych relacji, czyli nie tylko reagowania na to, że te relacje na przykład między małoletnimi zachodzą nieprawidłowo, ale też kształtowanie. My chcemy, żeby tu panowała taka atmosfera, żeby te rzeczy były, a tych rzeczy nie było.
I też do zapobiegania, do zapobiegania nękaniu rówieśniczemu, które jest dużym problemem, szczególnie w takich w szkołach podstawowych, szkołach średnich. W związku z tym przegadanie tych zasad dobrej relacji z uczniami jest bardzo korzystne i też kształtujące na to, żebyśmy mieli tą szkołę taką, jaką byśmy chcieli, żeby była.
Jeszcze jeden temat chciałbym poruszyć, który też tak dzisiaj, że tak powiem, żyje w mediach swoim życiem, a mianowicie chodzi o zatrudnianie nowych osób, czy też czy stosowanie tych standardów na etapie rekrutacji. Jak, jak to wygląda w rzeczywistości?
Stosowanie na etapie rekrutacji to jest jedna sprawa i myślę, że to jest znacząco mniej problematyczne niż w ogóle dopuszczanie różnych osób do działalności związanej właśnie, jak to jest w ustawie wskazane, z wychowaniem, leczeniem, opieką, wykonywaniem sportu, rozwojem duchowym, opieką psychologiczną, pedagogiczną i tak dalej.
No to właśnie bym chciał dopytać, że co w sytuacjach, gdy rodzic jest dodatkowym opiekunem w czasie wycieczki klasy do kina, czy jego należy sprawdzić wcześniej w rejestrze?
I to jest właśnie, i to jest właśnie dopu- dopuszczenie, a nie rekrutacja. Są te przepisy y, ustawy y, z artykułu dwudziestego pierwszego dotyczące właśnie sprawdzania tych osób i one obowiązują w większości od dwa tysiące siedemnastego roku. W związku z tym, jeśli chodzi o personel szkolny, to powinniśmy mieć to mniej więcej y, już y, o zatrudnianie y, uregulowane i to jest przy, przy zatrudnianiu, czyli sprawdzenie w rejestrze przestępców seksualnych.
O zatrudnianiu, nie? Mówimy, że to jest, to jest rzecz, która już była, nie?
To wszyscy pracownicy powinni przy zatrudnieniu, jeśli byli zatrudniani od pierwszego października siedemnastego roku, być sprawdzeni. Odpis, wypis z K R K, zaświadczenie z K R K, nauczyciele i pracownicy szkoły zawsze przy zatrudnianiu przynosili, więc to też nie jest żadna nowość.
Zawsze przynosi.
Nowością są dwa przepisy dotyczące oświadczeń osób, które nie są obywatelami polskimi, bo oni muszą wtedy dostarczyć zaświadczenie z rejestru kraju swojego obywatelstwa i, i osób, które oświadczenie dotyczące naszego miejsca zamieszkania przez ostatnie dwadzieścia lat, jeśli gdzieś indziej mieszkaliśmy poza Polską, to też mam, musimy dostarczyć ten o, o, odpowiednik wypisu z K R K z tego kraju, albo oświadczyć, że ten kraj nie ma takiego, bo, bo są kraje, w których nie są prowadzone takie rejestry i oświadczyć, że nie byliśmy karani za te konkretne przestępstwa tam. I to są rzeczywiście dwie nowości. I takie, taki pakiet tych <laughs> czterech dokumentów musimy zebrać od każdego, kogo dopuszczamy do czynności z małoletnimi. I teraz też musieliśmy to zbierać poza obcokrajowcami Od siedemnastego roku, w związku z tym to nie jest jakiś zapis, który się pojawił nowy. Nowe są kary i nowe są sankcje i rzeczywiście tutaj, tutaj dlatego zapewne budzi to większe emocje, ale
No i to pojęcie dopuszczania jest też niejasne dla wszystkich.
i tutaj definicja tej, tej pojęcia dopuszczania. Nie ma definicji ustawowej, ale, ale jak też wskazuje Ministerstwo Sprawiedliwości w swoich komentarzach, jest to każde dopuszczenie do tych czynności, które są związane właśnie z wychowaniem, opieką, edukacją. Czyli ten rodzic, który wchodzi do szkoły, dać dziecku kanapki, swojemu dziecku <laughs> i nie jest tutaj jako szko- przez szkołę wyznaczony do jakiegoś zadania w ramach wolontariatu, opieki nad, nad dziećmi, absolutnie nie musi być w żaden sposób sp- sprawdzany, czy ten rodzic, który bierze udział w pikniku.
Tym bardziej, że to nie jego szkoła dopuszcza, tylko to jest jego inicjatywa.
Tylko on sam wchodzi, to jest jego element władzy, władzy rodzicielskiej, że może tutaj wejść do szkoły i dać swojemu dziecku kanapkę. Natomiast ten rodzic, który idzie jako opiekun na basen, idzie jako opiekun na, na wycieczkę szkolną, już jest osobą dopuszczoną, jest wolontariuszem, który dla szkoły wykonuje pewne czynności i on musi być odpowiednio sprawdzony.
Ale w K R K nie musi być sprawdzony,
I teraz musi przynieść odpis K R K, tak, tak, tak.
że jest niekarany jednak też, bo tu miałem też wątpliwość.
Wszystkie te cztery oświadczenia i, yy, a szkoła, ponieważ sprawdzić w rejestrze przestępców seksualnych może tylko osoba, która ma dostęp, czyli tutaj dyrektor szkoły czy osoba wyznaczona, to, to on sprawdza w tym rejestrze, natomiast odpis K R K musi ta osoba donieść sama.
Czyli pracodawca tak naprawdę, czyli dyrektor.
I tutaj chodzi o wszystkie osoby, które są dopuszczone, czyli też te, które przychodzą do szkoły, prowadzą jakieś zajęcia w szkole dodatkowe. Yy, I yy,
Tam, a tam jest wyjątek dotyczący, zdaje się, że jest znana innym rodzicom ta osoba.
osobiście.
To jest takie dosyć nieprecyzyjne <laughs> sformułowanie.
Tak.
Bo to chodzi, myślę, o korepetytorów na przykład, nie?
Nieprecyzyjny niestety jest ten wyjątek.
Może być taka sytuacja.
Ale może też chodzić o rodziców, bo można też mówić, że w ramach na przykład klasy przy wycieczce wszyscy rodzice potwierdzają, że się znają i w tym momencie ci rodzice są wyłączeni z tego obowiązku sprawdzania, bo jest pewna akceptacja tej społeczności klasowej dla siebie nawzajem.
Wszyscy rodzice się.
To jest jakieś rozwiązanie pośrednie, które można przyjąć, jeżeli chodzi o grupę rodziców. Szczególnie, że przecież wyznacza się trójkę klasową i ta trójka z założenia jest trójką z wyboru, no i ona powinna z założenia też w związku z tym być traktowana jako znana pozostałym rodzicom. Tutaj myślę, że do trójki klasowej spokojnie można było mówić, że oni są opiekunami, to nie stanowi kłopotu. Tylko też nie, nie chciałbym, przynajmniej jako dyrektor, jak myślę o, o zarządzaniu szkołą, takiej sytuacji, że te trójki klasowe byłyby też nadmiernie obciążone pewnymi dodatkowymi obowiązkami właśnie z tego tytułu, że oni są bezpieczni, znani, żeby to też dla nich był, nie było nadmiernym obciążeniem. Stąd bym też szedł raczej taką stronę łagodzenia tego wymogu i potwierdzania raczej między rodzicami, że oni siebie nawzajem akceptują w pełnieniu dodatkowych ról pomocniczych typu basen, typu, typu wyjazd na wycieczkę, opieka, bo trochę inna jest sytuacja z firmami. Nie? Tam już, tam już trzeba byłoby albo sprawdzić, że oni mają swoje standardy.
Ale też, też warto, warto sobie zadać to pytanie, dlaczego chcemy ich sprawdzać, ponieważ jest to pewne utrudnienie, są to koszty, bo ten wypis z K R K kosztuje dwadzieścia trzydzieści złotych, w zależności jak go załatwimy.
Tak. Tak.
I dopóki nie mamy przekonania, po co to robimy i że to jest sensowne i jest istotne, to rzeczywiście jest to tam nam pewną kulą u nogi. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że dyrektor szkoły dopuszcza jakąś osobę do czynności związanych z małoletnimi. I teraz musi wiedzieć, co to jest za osoba. Nie może sobie dopuścić każdej osoby z ulicy, która nam przyjdzie do głowy, w związku z tym w jakiś sposób musi ją sprawdzić. No i jedynym sposobem, żeby sprawdzić, to jest właśnie rejestr karny i rejestr przestępców seksualnych, który jest stworzony właśnie po to, żeby chronić małoletnich przed przestępcami seksualnymi, którzy istnieją. I to też oczywiście, nie, nie, ponieważ nie chcemy tutaj oskarżać, że ktoś jest konkretny, dlatego sprawdzamy wszystkich. Jeżeli się przyzwyczaimy do tego, że każda osoba, która ma coś robić z dziećmi, które nie są jego dziećmi, musi być sprawdzona i zweryfikowana, to łatwiej nam później z tym
Tak. A z firmami zewnętrznymi jest łatwiej, bo jeżeli firmy zewnętrzne pełnią usługi w zakresie takim, który mieści się w tym katalogu tak. usług, a często właśnie zatrudniamy, nie wiem, różne osoby, które mają zrealizować, mówię jako dyrektor teraz, zatrudniamy różne osoby, tak, czy różne firmy, różne podmioty, żeby pewne rzeczy zrealizowali za nas. Na przykład jakiś rodzaj zajęć dodatkowych, różnych rzeczy. To te osoby tak w tych firmach powinny mieć standardy.
muszą mieć.
Wtedy tak naprawdę nie musimy my ich sprawdzać, bo oni potwierdzają swoimi standardami, że już to zrobili, nie, że posiadają.
Tylko sprawdzamy, czy mają skan. Tak. A standardy muszą być jawne, więc mają je na stronie, więc zanim zawrzemy tą umowę, możemy wszystko sprawdzić.
Dokładnie. Więc wtedy często wystarczy wejść na stronę i zobaczyć, aha, to jest firma, która w tym punkcie sama dba o swoją wiarygodność, tak, i o to, że ma standardy, w związku z tym nie musimy jej sprawdzać dodatkowo.
Taka jedna kwestia w kontekście tych nowych przepisów wydaje się szczególnie istotna, a mianowicie kontakt nauczyciela z uczniem poza godzinami pracy. Czy on jest dozwolony, a jeżeli tak, to w jakiej formie? I tutaj chodzi między innymi o zakaz kontaktowania się z uczniami przez media społecznościowe.
Nie ma takiego zakazu.
To nie ma. I nigdzie taki zakaz nie został wyrażony, ale jest warte, żeby szkoła sobie przemyślała to, w jaki sposób nauczyciele mają się kontaktować z uczniami i to przegadała też z nauczycielem, w jaki sposób już się kontaktują, jaki kontakt jest dla nich dobry, fajny, jak co działa. Później zweryfikować to też z tymi formami, bo na przykład warto zwrócić uwagę na to, że WhatsApp jest aplikacją, która jest dozwolona od szesnastego roku życia, więc trochę dziwnie wprowadzać oficjalną formę kontaktu za pośrednictwem aplikacji, której tak naprawdę małoletni <laughs> nie powinni.
Która jest niedozwolona dla...
nie powinni używać i żeby zweryfikować to, jak chcemy się z tymi uczniami porozumiewać.
I tutaj są dwa wątki. Czy chcemy wziąć na siebie to obciążenie? No bo jednak e, tak, prowadzenie mediów e, społecznościowych, różnych form grup jest zaangażowaniem, jest obciążające.
Jest obciążenie.
E, tak samo, jeżeli mówimy o kontaktach nauczyciela, tak, poza godzinami pracy w szkole, oczywiście, że są takie sytuacje, kiedy ten kontakt jest niepotrzebny, niezbędny.
Niezbędne.
Nie ma innej możliwości w pracy, szczególnie jeżeli mówimy o pracy z nastolatkami. To w ogóle jest poza. Tylko teraz chodzi o wytyczenie pewnych granic, które będą jasne dla obu stron, a jeżeli chodzi o media społecznościowe, trzeba jeszcze uważać na drugą rzecz. W mediach społecznościowych, posługując się mediami społecznościowymi, trzeba mieć świadomość, że te dane zostają. Tak? Znaczy, jak piszę wiadomość do kogoś na Facebooku, tak, to ta wiadomość pozostaje. Można też z niej zrobić screen, czyli do, dochodzi do tego zapisania. W związku z tym jest to sytuacja, w której, e, w której nawet jeżeli tak, ktoś w tym momencie mówi, nie mam nic przeciwko, czy to nauczyciel, czy to uczeń, bo to już to też może chodzić o przekroczenie granic nauczyciela. E, może się zdarzyć tak, że po dwóch latach na przykład ta ocena tej sytuacji, która miała dwa lata wcześniej miejsce, będzie inna. I w tym sensie, e, i w tym sensie warto te regulacje i te zasady wprowadzić. Ja mam takie doświadczenie, do tego krótko powiem, jeżeli chodzi o to, jak moja córka korzystała z Discorda. To jest bardzo popularne narzędzie do komunikacji. I jaką miała fascynację Discordem, najbardziej ją fascynowało tworzenie regulaminów grup.
Tak.
I te regulaminy potrafią czasami przyjąć postać, bym powiedział, takich porządnych, kilkunastostronnicowych, nieuszczegółowionych regulacji.
<laughs> To prawda. I to tak młodzi ludzie, nastolatki bardzo to lubią, więc warto to wykorzystać i ustalić, jeżeli mamy taką grupę, jeżeli ko- ko- komunikujemy się Messengerem, WhatsAppem czy inną formą komunikacji, ustalić regulamin, że na przykład hmm.
Lubią to. Tak. Tak.
nauczyciel jest na tej grupie tylko do godziny szesnastej i później od ósmej, tak. Że, odpo- że rozmawiamy tylko o konkretnych rzeczach. I yy, zachęcamy do po prostu przy- nie zakazu, tylko przemyślenia, jak chcemy to robić.
Tak, jak ta grupa ma wyglądać, czy znowu kształtowania tych relacji w sposób pozytywny i pożądany.
No dobra, na koniec y, mamy już standardy, które są wdrażane od piętnastego sierpnia. W takim razie zapytam Państwa, co dalej?
Dalej.
No standardy dwa zero.
Standardy dwa zero, praca nad nimi i yy, omówienie tego, co mamy i zastanowienie się, co chcemy z tym dalej robić, żeby to żyło cały czas.
Warto traktować te standardy ochrony nie tylko jako dokument kolejny szkolny, tylko jako rzeczywiste narzędzie do kształtowania relacji, do kształtowania społeczności, bo tam, gdzie dbamy i pielęgnujemy społeczność szkolną, tam y, Widzę, że to przynosi fantastyczne efekty, czy to dla dobrostanu dzieciaków, dobrostanu nauczycieli, dobrostanu ludzi w ogóle. Nie?
To fajnie, postawmy tutaj może kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi byli pani Agata Dawidowska i pan Mateusz Wiliński.
Dziękuję.
Dziękujemy.